Witam ponownie. Taki pomysł się zrodził. Żona mnie zmobilizowała, <laughs> żeby wywieźć kompostownik. Więc reszta pola, którą nie doorałem, no, będę dowoził kompostownik takim zestawem Weima plus przyczepka, dwukołówka. No, rozwiozę, dużo nie ma tego kompostowniku, no ale wywieźć trzeba. Żona powiedziała, wywieźć trzeba. No to nie ma co dyskutować. Będziemy wozić. No więc robimy szybki załadunek. Mam nadzieję, że szybki. Może żebym nie przesadził. A, jeszcze raz. Elegancko. Palimy.
O, jeden kurs za nami. Myślę, że jeszcze jeden i będzie prawie wszystko. No ale zobaczymy. Się okaże. Ładujemy dalej. Obornik już przerobiony. Szuflo ładnie się nabiera. Troszkę z wierzchu zielonego, ale to wszystko przygnije do wiosny. Śladu nie będzie. Mam nadzieję, że te moje filmy zaciekawią kogoś. Że na darmo tego wszystkiego nie robię. O.
Dobrze, że pogoda dopisuje. Nie pada. Nie grzeje. Zima w tym roku jest łaskawa. Przynajmniej na razie. I przynajmniej na Podkarpaciu. No, chyba na raz jeszcze nie wejdzie. Coś tak patrzę, że trzeba będzie jeszcze jeden kurs machnąć. Ale nic. Daj radę. Jak tyle się udało, to i resztę się chyba uda. Miałem dzisiaj jeszcze problem. Już kiedyś pokazywałem na filmiku podczas omawiania Weimy, że pęknięty miałem zaczep. No wiadomo, zaczep robiłem sam. Też jestem słusznej wagi. Także za słabo troszkę, więc nawet nie byłem zdziwiony. Ale dzisiaj z rana musiałem, z racji tego, że chciałem z tym obornikiem powalczyć, no to musiałem zaczep wzmocnić, zdemontować, pospawać, dołożyć troszkę stali, żeby się troszkę wzmocnił. Mam nadzieję, że już teraz będzie jak należy. A czy będzie, się okaże. Jak mu będę, jak to się mówi, dobrze ładował obornika, czy też drzewa, to może być różnie. Ale maszyna od tego jest, żeby służyła. I mam nadzieję, że jakoś to będzie. O. O, papa. O, solidnej wagi ten obornik. To już nie jest to bądź. Dobrze przerobiony.
No dobra, może starczy. Tak jeszcze jeden przejazd będzie. Więc nie ma co ładować do pełna. Tak mi się wydaje. Jedziemy jeszcze raz. Huh.
Ja jadę ostatni raz. Na razie kamerkę wyłączam. Z tamtej strony jeszcze drugiej wywalę na tym wąskim pasku. I za chwilę biorę drugą maszynę z pługiem i spróbujemy to przeorać. Witam ponownie. Tak jak mówiłem, kończymy tutaj orać. Orką zajął się mój 15-letni syn. Chciał spróbować. Nie ma co żałować, niech próbuje. Co prawda jeszcze nie wie ani jak ustawiać pług, ani nic. Wszystko musiałem mu ustawić, przyszykować. I tak chyba widzę, że coś za głęboko troszkę idzie, bo trochę z nim walczy, ale przyjedzie tu do mnie, to mu troszkę dam płycej. No, jak się nauczy, to będzie robił. Jak zechce oczywiście robić. W dzisiejszych czasach dzieci różnie podchodzą do takiej roboty. No ale zobaczymy. Życie pokaże. Chyba połapie, o co się chodzi. Powolutku się nauczy. Może bym pokazał z bliska, jak to oranie też idzie. Opuścimy stojaczek. Podejdziemy trochę.
Syn troszkę wolniej podchodzi do tematu. Na nawracaniu sobie redukuje do dwójki. Orać kazałem mu na trójce. Prędkość przy oraniu jakaś musi być. Wtedy też ziemia lepiej się kładzie. Ale dzisiaj już się całkiem inaczej ora. Wczoraj orało się dużo gorzej. Było bardziej błotnisto. Dzisiaj to już idzie jakoś lepiej. O, nie wiem, czy to widać po tym pasku, który mówiłem na zerwanie, że tam powinien zostawać. Tak się powinna ziemia zrywać kawałeczek. Wtedy lepiej się, według mnie, lepiej się kładzie. No ale każdy może mieć swoje jakieś doświadczenia i przemyślenia. Nie tam, tylko tu.